Także dzień dobry, witam Was umiłowani moi na kolejnej odsłonie mojego vloga, na kolejnym spotkaniu z moją osobą. Się cieszę, że mogę jakiegoś vloga nakręcić. A dodatkowo mnie dzisiaj cieszy jeszcze jedna fajna rzecz, jaka mnie spotkała. Także dostaliśmy wreszcie informację na temat dalszych losów mojego syna. <laughs> To może tak dziwnie zabrzmi, także dlaczego dalszych losów? Ponieważ no zdał maturę, także może kontynuować swoją edukację. Także muszę się tym bardzo, bardzo uroczyście pochwalić, że i mojemu synowi się to udało. A co? Tak jak mówiłem, mój vlog to nie jest tylko taki stricte typowo motocyklowy vlog, ale właśnie taki dziennik tego, co się dzieje w moim życiu. No a dzisiaj taka dość wesoła dla mnie wiadomość. Jakby nie było, no kurczę, jak nie my bezpośrednio, ale nasi najbliżsi jakiś sukces osiągają, a muszę powiedzieć, że jest to dla mnie i dla niego przede wszystkim no jakiś taki nobilitacyjny sukces, bo nie każdemu się to uda w życiu zrobić. Także już oficjalnie wiem, mój syn, mój syn jest maturzystą, szczęśliwym posiadaczem tak zwanego świadectwa dojrzałości potocznie. No i tutaj można byłoby zakończyć tego vloga <laughs> krótkiego, no ale jeszcze coś wam tutaj pomarudzę na vlogu. A, no tak, no, miga mi tutaj rezerwa. Także dziś czeka mnie tankowanie. trzynasta siedemnaście. O, to może zatankujemy przed pracą, także zatankujemy przed pracą, zobaczymy, ile to tamtej benzyny wejdzie nam do baku. Ogólnie mówiąc, bo tutaj jeszcze tak do... chyba się nie chwaliłem na, na łamach vloga, ile to te, ten motocykl palić może. No wiadomo, tam bodajże zgodnie, zgodnie danymi technicznymi, no to on tam palić ma cztery przecinek dwa litra. No dzięki temu, że jeżdżę tak jak ja jeżdżę, czyli dość takim specyficznym stylem jazdy, taki więcej powiedzmy sobie defensywnym, czyli generalnie gdzieś tam nie gnam, nie, nie, zazwyczaj, o tak, nie gnam, nie, nie próbuję jakichś tutaj e, dziwnych, szybkich manewrów. No dzięki temu ten motocykl pali troszeczkę mniej niż deklarowane przez producenta wartości. No u mnie na razie tych tankowań chyba było cztery, cztery albo trzy. No i w żadnych W żadnym z powyższych nie odnotowałem wyniku powyżej czterech litrów, a wręcz niżej. Nawet powiem Wam, że muszę się pochwalić, że poniżej trzech i pół litra. Było dwa, dwukrotnie, dwu albo trzykrotnie, kurczę, już nawet nie pamiętam. Także ja sobie to zapisuję, statystyki moje są. Pod tymże nagraniem tam sobie możecie kliknąć na linka, ja je zapisuję w takim dość popularnym, przynajmniej mi się wydaje, przy popularnej aplikacji, jak jest Motostat, i tam oprócz tego, że zapisuję moje, moje takie statystyki związane z eksploatacją, czyli z tankowaniami, też eksploatacją. No także tam też jest informacja na temat kosztów ewentualnych poniesionych w trakcie eksploatacji tego motocykla, tam ile za te akcesoria, niektóre płacę, koszt nabycia danego pojazdu, et cetera, bo tych pojazdów tam trochę w, w moim życiu już miałem i przy pomocy Motostatu sobie je tam w jakiś sposób tam zapisywałem. Przyznam się szczerze, że tak troszeczkę zaniedbałem, bo, bo jeszcze mam y, dwa, no w sumie trzy inne pojazdy, bo i samochody, i motocykl, i skuter, i tak generalnie w tym momencie powiedziałem, a pierdzielę to, no nie będę wprowadził statystyki samochodów Forda. Ford naprawdę ten mój Focusik też dzięki mojej takiej właśnie, mojemu stylowi jazdy też mało pali, bo też tam nie przekraczam pięciu litrów tego oleju napędowego. Także można powiedzieć, że, że też niewielkiej ilości. Ale i Meganka mojej żony też tam wprowadzano. No i e, też małżowinka, czyli Honda C B sto dwadzieścia pięć F. Ja już też zaprzestałem. Tam Łukasz ją parę razy tankował, <laughs> zapomniał paragonu, zapomniał tam spisać, czy sfotografować, czy zresetować tego licznika, także powiedziałem, a pierdziele, nie chcesz wprowadzać, to nie wprowadzę, ja już też nie będę. Ale przyznam się, że, że to nie jest legendą, że ten motocykl ma palić półtora litra na sto kilometrów. Tak, pali półtora, pali też mniej, bo mi udało się zjechać do jeden czterdzieści. Także jest to, jest to rzeczywiście realne mo-, yy, wartości, które można uzyskać w trakcie eksploatacji, w trakcie jazdy tym, tym pojazdem, czyli tak samo jak tutaj jak innymi pojazdami. Także Honda też trzy czterdzieści, trzy pięćdziesiąt, mimo tego, że oczywiście jak mu się tam odkręci, to się tu pojawia prawie dycha chyba. Tak, to zwróciłem uwagę, albo nawet więcej, ale chyba ja tak zwróciłem uwagę, to było gdzieś koło dziesięciu litrów, jak tu odkręcałem mu gaz chwilowego spalania. Ale szczerze mówiąc, aż tak bardzo, y, nie zwracałem na to uwagi, bo przy tego typu, przy tego typu przyspieszaniu, ruszaniu, czy po prostu podróżowaniu, to tak człowiek tak rzadko spogląda na ten, na ten prędkościomierz, czy na wartości wyświetlające się tutaj na tym wyświetlaczu T F T, bo, bo, bo musi się skupić na czym innym, czyli przede wszystkim na, na tym, jak szybko się zmieniają obrazy, yy, w trakcie jazdy tym pojazdem, także tu trzeba też uważać. Także staram się jeździć w miarę płynnie. Jak ktoś chce mnie wyprzedzić, to zjeżdżam, nie blokuję mu drogi, nie przyspieszam. I to dotyczy nie tylko jazdy motocyklem, ale również dotyczy jazdy innymi pojazdami, jakie dane, jakie mam w domu. Staram się jeździć w miarę delikatnie, w miarę wcześnie włączając kierunkowskaz. No każdy jeździ jak uważa, każdy ma taki, a nie inny styl. Ważne, żeby jeździć w miarę bezpiecznie, nikomu nie krzy-, nie robić krzywdy, nie stwarzać zagrożenia na drodze. No ja, jak mówię, no ja już się w swoim życiu wyszalałem. Po pierwsze, wiem, ile kosztują opony, ile kosztuje, ile kosztują te wszystkie dewocjonalnie, ile kosztują te wszystkie materiały eksploatacyjne do motocykla, także staram się, żeby, ten, żeby te, tych materiałów tak za często i za szybko nie kupować, rozsądnie z nich korzystać ekonomicznie. Ale no nie mówię, że byłbym hipokrytą, jakbym powiedział, że jeżdżę cały czas prędkościami takimi wolnymi, bo też od czasu do czasu mi się zdarzy co nieco tutaj próbować wykrzesać z tych silników. Przed pracą nie będę tankował, zatankuję sobie po pracy. Na spokojnie. O. Także dzięki za obejrzenie tego vloga. Trzymajcie się, znalazłem miejsce do zaparkowania, także nieźle. Do zobaczenia. Pa. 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 No, bieg.